MMA Rocks z Danielem Omielańczukiem po walce na gali UFC Londyn. Cześć, Daniel.
Siemanko.
Zacznijmy może od tego, że mówiono dużo o tym, że twój rywal będzie miał od ciebie większe warunki fizyczne, będzie cięższy, wyższy. Powiedz, jak czułeś swojego rywala, czy te jego warunki sprawiły ci duży problem?
Nie, jak było widać, nie sprawiły. Spodziewałem się, że będzie dużo silniejszy, tak jak mówili, że jest mega silny, że będzie silniejszy, ale jednak uważam, że byłem silniejszy w klinczu. Nie czułem w ogóle jego siły naporu.
Były w ogóle jakieś elementy, w których ci zagroził? Masz troszkę poobijaną twarz, ale chyba nic ci poważnego się nie stało.
Nie, nic poważnego. Wiesz, ja nigdy nie leżałem, nie miałem knockdownu, więc nie jest łatwo mi jakoś tam uwalić na głowę, więc nie czułem tego.
Dużo wysokich kopnięć, dużo łokci, dużo też było słychać okrzyków Piotra Jeleniewskiego, żebyś zadawał ciosy łokciami. Ty to robiłeś, taki był plan na tą walkę?
Znaczy, plan był troszkę inny. Miałem pierwszy zaatakować jego kombinację jakoś ciosów, która nie wyszła, bo liczyłem, że będzie od razu wbijał się we mnie, wiesz, a on się nie wbijał. No ale trzeba było uspokoić walkę i jechać robić swoje, nie?
Powiedz, jak czułeś się kondycyjnie na początku trzeciej rundy?
Powiem ci szczerze, lepiej niż po pierwszej rundzie, nie? Czułem dopiero, że jestem przepulony, po pierwszej rundzie spuchły mi ręce, w drugiej już pod koniec puściły, w trzeciej czułem się najlepiej.
Były takie momenty, kiedy ganiałeś swojego rywala po oktagonie. Powiedz, były takie momenty, w których czułeś, że jest blisko do skończenia, że wystarczyło docisnąć i rywal mógł paść?
Tak, gdybym rozsądniej troszkę właśnie go tam zaatakował, gdy on był już w odwrocie, to był do skończenia.
Przejdźmy może do tej decyzji, do zakończenia walki. Powiedz, jak widziałeś ten kontrowersyjny cios, powtórki były pokazywane, sędzia ją również widział i jakie były emocje w twojej głowie, kiedy no nie wiedziałeś, jak ta walka zostanie ogłoszona, czy no contest, czy jako dyskwalifikacja, czy tak jak właśnie się stało, techniczna decyzja?
Nie spodziewałem się właśnie, nie, znaczy bałem się, że będzie dyskwalifikacja, ale wiedziałem, że nie kopnąłem go w krocze, widziałem, gdzie noga wędrowała w udo, on po prostu nie chciał się już bić, nie dawał rady, miał rozbitą nogę lewą, tak, na którą dostał dużo kopnięć i miał nadzieję, że skończy się ta walka właśnie przez to, że zostanę zdyskwalifikowany.
Tak jak tutaj zauważyli dziennikarze z zachodnich mediów, zwycięstwo to zwycięstwo, ale powiedz, no jak ty podchodzisz do takiej wygranej, jesteś chyba nie bardzo zadowolony.
Nie, nie jestem. Chciałem wygrać to normalnie. Jeżeli byłoby trzeba na pełnym dystansie, byłem na to przygotowany, a takie coś to wcale nie jest fajne.
Myślisz, że UFC jakoś będzie patrzyło na pryzmat zakończenia tej walki, czy raczej nie będzie to miało większego znaczenia na dalszą twoją karierę?
Myślę, że nie będzie dalszego, wiesz, jakiegoś tam, nie będzie to znaczące dla mojej kariery. Wygrana to wygrana, tak.
Odpoczywasz, czy wracasz do sparingów z Danielem i z Jankiem, którzy będą mieli swoje walki w Chorwacji?
Z Marcinem i z Jankiem. Tak, wracam do treningów jak najszybciej, chcę chłopakom pomóc.
Dobrze, myślę, Daniel, że z mojej strony to wszystko. <laughs> Na koniec, tak jak zawsze jeszcze podziękowania i pozdrowienia na koniec jeszcze zdążymy.
Dobra, chciałbym podziękować całemu mojemu sztabowi trenerskiemu, moim sparring partnerom i mojej żonie.
Dziękuję, Daniel, i powrotu do zdrowia. Dzięki wielkie, Daniel.
Zdrowy to ja jestem.